No hej, 2 na 8, surwy. Już mi coś tutaj idzie, serio? Nara. Dzwonek. I Wesker? O ty gnoj, mi tu przyprowadziłeś go? Dajcie spokój. Ej, co za lagi? Nie no, oni są tutaj cały czas, to jest jakieś chore. Dobra, ale geny się robią, chciałem powiedzieć. Jezus. Czego się można było spodziewać? Myślałem, że jest traper. Tak może to traper? Ja nie wiem. No i czemu niby? Za daleko jestem od tego chyba? Klucz. No nie wiem. No Wesker tam poszedł. Mhm. A te krzaki w te drzewo tutaj, to jakby nie rozumiem, co się dzieje. Jeszcze tutaj jedna osoba, jeszcze mamy dwójkę. O, jest. Czemu wy nie ściągacie jej w ogóle? Może... Dramat. Ja nie wiem, czy zdążę. Pstryknę jej najwyżej. Czemu go nie słychać? Proszę. Nie powinno być moich śladów, bo... Jezus. Bo było przecież właśnie efekt był. Idź już stąd.
<gasps> Wilkołak. Ładny. O, zadanie. No, palety. Przepraszam. Może być przestać mnie widać? No i zaś. Ale nie dokręcę tego, nie ma takiej opcji. No patrzcie! Przecież był skończony. On to skopał? Jakoś tak dziwnie. Skopał niestety. Myślałem, że animacja mu się przerwała. A, tutaj. Co mi daje moja umiejętność? Aha, no super. O, dzięks. Gdzieś ten gen był gdzieś tam, nie? Koło małego. Trzeba go szybko tam pójść zrobić. Może już cały tłok się stegosował. Tu wszyscy przybiegli, a ten się czaska, debil. Ej, no chodź tu. Trzy geny. Jeden jest robiony. Jest jedno lepsze od drugiego w tych skrzynkach. Co to ma być za badziewne gówno? Aha. No nie wierzę w to. Poszli. Skrzynka na skrzynce, a same jakieś beznadziejne rzeczy. Koło pomnika nikt nie zrobił gena. Dziwne. Muszę iść po nią. Nie no, umarła. Co mi tu idzie? Mhm, tam się goni. Ta zaczęła ten gen. No nie wiem, czy to dobrze. Gdzie to idzie? Jezu, Wesker.
A to maska jest jakiś dziwny. Fęguwa skończy gun. Teraz mi tu dzwonek przypieprzy znikąd, to się dopiero osram. Mógłbym mi <laughs> ktoś tu przyjść pomóc. Ona już długo ucieka. Nice. Umarło. A gdzie jest trzecia? Brama? What the hell? O chuj. Może tu go wysra, to wtedy go uratuję. Wow. No robi? Ciekawe gdzie? Tam? Ja nie wiem. Do dupy. Uciekli. Trzy zabici. Składnia hitnie. Tamta się goni. I jeszcze można by ją uratować. Chyba że jej nie podniosą. Przykro mi. No nie dało się jej pomóc już, jak tutaj przyszedł. Nie spodziewałem się, że ten mecz w ogóle się uda. Gram tym czymś. Soma jakieś, czy nie? Jak ona się nazywa? Gdzie jest to? Soma, dobrze, Cruz. No. Bo można, bo to na 8 jest odblokowane. Tak, blokuj mnie, ty Laurie kapucyn. O Boże, tam tu potrzebne. A, wsiana głupia. Boże, jak daleko.
To idę. W ogóle miałem być leczeniem, a jestem jakimś czymś. Czemu leżą co chwilę wszyscy? Nie lubię, jak jest ten wampir. Po co go dodali? Dramat. Jestem kręcony szybkie? Może idzie szybciej faktycznie, nie wiem. Zero genów. Już nietoperze co chwilę lata przez całą mapę i co to ma być w ogóle? Słyszę coś, no właśnie. Mhm. No tak daleko i to uwidocznione? Teraz przyjedzie oni i... <laughs> Masakra. To najważniejsza skrzyneczka teraz. Kawa zimna. Cały czas tam wszystkich. Jezu, jest jakieś gówna same. W tych skrzynkach. Bez kitu. O nie. Dajcie mi spokój. Mhm. On tu idzie? Mhm. Nie wierzę w to. Nie mogę robić tego gena, bo to wszystko po tej stronie będzie zrobione. Mhm. Coś mnie widział. Nie widział. Okej. Wisi ktoś? Wisi. Bardzo niedobrze. Jakieś pułapki zakładane w ogóle nie wiadomo. Co, wybuchnie mu w ryj? Takie po prostu to jest? O Jezus. No dobrze, te geny są rozłożone chyba.
Chyba. Ok. Mhm. Ale szybciej niech to się niweluje. Mhm. Zobaczył ją? Nie, okej. To teraz tam. Już mam dość. A jeszcze sobie światełko ktoś postawił. Zrobiliście? Okej. A tam? Tam mogę. A tylko, że tam wszystkie zostaną wtedy, no. Oni musieliby gdzie indziej robić. Ale robią. O nie, oni skrzynki wszyscy robią. Z nieporozumienia. Umarło. No, tego genów nie wykręcimy. <clears throat> Bo one są wszystkie koło siebie, a tam jest daleko. Klotet. Serio? Wybuchło mu w ryj. On tu przyjdzie. O Boże, ich jest tu dwójka.
Robią inny gen, to dobrze, bo już pół mają. A ja mam podsłuch tutaj jeszcze dostępny wtedy, tak? Mhm. Może ta ryba... O, koło mnie, hej. Jakieś zadania? No i nie zrobiły. Dupa. Ciężko będzie te geny tu zrobić. Tamten robi, więc niech robi Felix. Już nie robi. Aha, bo to ten tutaj. Mhm. My zrobiliśmy pół za ten czas. Dużo. Szybko w sensie. Podsłuch się wyłączył, ale ta mina jest. Poszedł bramę otwierać. Dobrze w sumie. Boże, tak będę biegać. Umarł chyba. Tak. Tam są. Ta dostała, ale ucieknie raczej. Mhm. Okej. Git.